Dzień dobry. Witam Państwa na kolejnym spotkaniu z muzyką dla gitary klasycznej. Tym razem utwór nieopusowany Ferdynanda Carulliego. Nazwałem go Allegro a-moll, gdyż zaczyna się od akordu a-moll. Krótka piłka. Pobierasz, drukujesz i grasz. Utwór jest do pobrania, także pobieramy, drukujemy i gramy. Na wstępie chciałbym przeprosić za drobne omyłki. Po prostu jak się gra z nut, to jest trochę trudniej, jakbyśmy grali cały utwór z pamięci. Chciałbym teraz powiedzieć o dwóch sprawach, o których nie mówiłem we wcześniejszych audycjach. Pierwsza sprawa to jest taka dewiza osób, maksyma osób, które zaczynają grać. Brzmi ona następująco. Jak najmniej słuchania, jak najwięcej grania. A druga sprawa to jest oczywiście podnóżek. No i on jest konieczny. I warto zadbać o prawidłową wysokość. Mniej więcej to jest 17-18 cm wysokości. Mogą to być stare, grube książki, jakoś tam związane. Najlepsze są oczywiście eleganckie stoliczki pod nogę, pod stopę, takie zakręcane, że można płynnie ustalać wysokość. No ale ja takiego nie mam niestety. Mniej więcej wysokość 1,72 m ja mam wzrostu i wysokość tych książek, które mam jako podnóżek, to jest 18 cm. Bez tego oczywiście grania nie ma, przynajmniej dla mężczyzn. Stopa może być w połowie oparta na podnóżku, nie musi być cała oparta. Po prostu wysokość jego powinna być odpowiednia, gdyż wtedy mięśnie nogi nie męczą się, to zmęczenie nie przechodzi na kręgosłup, no i wtedy lepiej się gra. Dłoń też się wtedy nie męczy, lewa dłoń, i lepiej się gra. I mówiłem to już w poprzednich audycjach, z tyłu powinna być porządne wzmocnienie kręgosłupa, czyli dodatkowe oparcie dla kręgosłupa. Tu pokazuję teraz.
Tak, żeby kręgosłup był zawsze prosto. Prosty kręgosłup wymusza prawidłowy oddech. Oddech jest bardzo ważny w graniu na gitarze, gdyż jeśli dobrze oddychamy, wtedy mniej się męczymy, możemy troszkę dłużej grać na gitarze. Codziennie możemy dłużej grać. Dzisiaj krótko i na temat, a zatem zaczynamy krótkie omówienie utworu. Gra się go bardzo dobrze, zarówno dla osób początkujących, jak i dla osób bardziej zaawansowanych. Po prostu tutaj mamy szesnastki i allegro tempo. A więc gra się szybko. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zaczynać grać lento, czyli wolno, spokojnie. Zamiast szesnastkami gramy ćwierćnutami. Na przykład. Spokojnie zaczynamy grać ćwierćnutami. A druga sprawa, próbujemy grać utwór z nut, czyli nie korzystamy z tabulatury. Nie ma tutaj przy kluczu wiolinowym krzyżyków bemoli, to po pierwsze. Po drugie, rytm, taktowanie też jest bardzo proste, tylko nie robimy tego tak, no nie gramy tak, jakby bęben bił, prawda? Tylko delikatnie, subtelnie zaznaczamy pierwszą szesnastkę z tej seksty. Pierwszą szesnastkę, czy tam pierwszą ćwierć nut, jeśli gramy lento, czyli wolno, delikatnie zaznaczamy. I to jest cały rytm. Drugą ciekawostką tutaj jest to, że melodia jest na strunach basowych. Proszę posłuchać. Melodia oczywiście bardzo prosta.
Bardzo prościutka melodia, ale grana na strunach basowych. To jest dosyć interesujące. Zazwyczaj struny wiolinowe tworzą melodię, a tu jest taka bardzo prosty akompaniament basowy, który dodaje uroku i dramatyzmu całego utworu. Ja tutaj troszkę wydłużyłem końcówkę, bo ona jest troszeczkę dramatyczna, a zatem troszeczkę udramatyzowałem końcówkę i zakończyłem, zwolniłem tempo troszkę w ten sposób. Tak kończymy, nie tak, tylko tak, proszę popatrzeć. Troszeczkę prawą dłoń przesuwamy, jeśli chcemy zagrać ostatni dźwięk A na strunie, tej pierwszej strunie, na strunie E, tu, gdyż on po prostu dłużej brzmi. Ten utwór także świetnie nadaje się na początkowe poznawanie, jak to się mówi, solfeżu, czyli tej całej znajomości nut na gitarze czy na pianinie, to jest solfeż, czyli czytanie nut, biegłe czytanie nut, nauka czytania nut, znajomość nut to jest właśnie solfeż. I ten utwór się znakomicie nadaje, żeby rozpocząć swój prywatny solfeż bez żadnego nauczyciela. Dźwięki na gitarze są wszystkie takie same wszędzie. Proszę posłuchać. C, D, E, F, G, A, H, C. Wystarczy te półtony poznać, gdzie one są na pięciolinii i próbować grać. Tu nic więcej na gitarze nie ma, <laughs> oprócz tego, co zagrałem. C, D, E, F, G, A, H, C. Oczywiście dochodzą do tego zmniejszenia półtonów i zwiększenia, czyli bemole i krzyżyki. To jest wszystko. To jest cała filozofia solfeżu. Aż do samego koniuszka, tu jest dla ciekawostki dźwięk H. Tu. Czyli można sprawdzić sobie jakość gitary, kiedy próbujemy grać, wysłuchujemy, czy słyszymy dwie oktawy.
Tu jest H. To jest chyba 19. próg. Dosyć dobrze stroi. <laughs> Gitara tania, ale okej. Także ostatni dźwięk jest H na gitarze, przynajmniej tutaj. I tu nic więcej nie ma. Jeszcze raz. C, D, E, F, G, A, H, C. Oktawa. Dosyć dobrze stroi. Dostatecznie ta gitara dostatecznie stroi, gdyż jest dosyć nisko <clears throat> akcja strun. Prawidłowo jest ustawiony podstrunnik górny. Tak jak mówiłem, na pierwszym progu musi wisieć wizytówka. Wtedy podstrunnik górny <clears throat> jest na tyle nisko, że razem z tą dosyć niską akcją strun zwiększa, ulepsza strojenie gitary. A jak gitara stroi, to wtedy wysłuchujemy piękne dźwięki w tonacjach dur-moll i jeszcze, jeszcze więcej chce nam się grać. Także zachęcam szczególnie z tym utworem, ze względu na to, że jest banalnie prosty. Można go grać bardzo powoli, ćwierć nutami, ale jak ktoś chce już sprawdzić swoją biegłość, no to gra szybciej. I ten utwór się wspaniale nadaje, żeby na przykład gramy, gramy, gramy różne utwory i po miesiącu wracamy do tego utworu, gramy go szybciej. Czyli graliśmy lento cały czas, próbujemy grać allegro. I wychodzi na to, czy prawa dłoń jest już dostatecznie biegła oraz czy lewa dłoń dosyć szybko zmienia układy palców, czyli tak zwane akordy. Na czwartej w kolejności pięciolinii jest akord. W ten sposób gramy. Wracamy do początkowych pozycji. Także to jest jedyny taki problem, że gramy na akord, gramy na wyższej pozycji.
Także prawa dłoń chodzi w schemacie pima. Pokażę to może pa, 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 pa. Kciukiem raz na sekstę zaznaczamy rytm. Banalny utwór całkowicie, ale znakomicie się go gra. Można grać bardzo powoli, też jest melodyjny. Można grać szybciej, wychodzi wtedy dramatyzm utworu, zaznaczony tutaj znakami crescendo, decrescendo, czyli zwiększania głośności lub zmniejszania. Znakomity utwór dla osób początkujących, także jako marker. Używam tego angielskiego znaczenia, czyli jako miernik, czy już prawa dłoń jest dosyć sprawna i czy lewa dłoń dosyć szybko próbuje, zmienia już akordy zgodnie z tymi nutami, które są na pięcioliniach. Na koniec chciałbym powiedzieć o dosyć, powiedzmy, takiej niewielkich schodach w tym utworze. Mianowicie, skoro jest a-moll, to możemy rozumieć to w ten sposób, że szczególnie mistrz, arcymistrz Carulli położył nacisk na oktawę pomiędzy dźwiękami AA, czyli A i A', prawda? Czyli powinniśmy tutaj wysłuchać ładnie brzmiącej oktawy. Przypominam, stroimy struny blisko, dosyć blisko podstrunnika dolnego. Tam, gdzie struny brzmią brzydko, ale dobrze wysłuchujemy oktawę i następna oktawa jest na samym końcu utworu. Prawda? Też powinna być dźwięk A, powinien być, tak? I dźwięk A na pierwszej strunie wiolinowej, czyli dwie oktawy powinny również ładnie brzmieć, harmonijnie ten akord.
Ten akord też powinien ładnie brzmieć. Także zwracamy uwagę szczególnie na prawidłowe strojenie, jeśli chodzi o oktawy lub podwójną oktawę AA. To szczególnie na to zwracamy uwagę. Oczywiście gitara powinna być nastrojona, no ale tutaj jest jak gdyby taki dodatkowy element utrudniający. Arcymistrz Carulli mówi, zwróć uwagę na oktawę A i podwójną oktawę AA także. Spotkanie kończymy przypomnieniem dwóch spraw, które poruszyliśmy w tym spotkaniu z gitarą klasyczną. Jak najmniej słuchania, jak najwięcej grania. Jak najmniej słuchania, jak najwięcej grania. Raz utwór wysłuchujemy, pobieramy, drukujemy, gramy, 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 gramy. Tak jak potrafimy grać, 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 grać. Druga sprawa to oczywiście dobry i odpowiedniej wysokości podnóżek. To są te dwie sprawy, które tutaj chciałem poruszyć. Proszę Państwa, nikt się nie nauczył pływać, siedząc przy basenie, pijąc sobie drinka na przykład i patrząc, jak inni pływają. No niestety trzeba wejść do wody, trzeba grać, ale nie słuchać. Jak najmniej słuchać. Na YouTube, tym znakomitym portalu, serwerze znakomitym, no są wymiatacze, no arcymistrzowie. No oni po prostu monetyzują swoje kanały, ja nie monetyzuję. Grają wspaniale, więc im więcej będziemy ich słuchać, tym większego doła będziemy mieli. Także zasada naczelna w graniu. Ja to stosuję od 3 lat. Jak najmniej słuchać, jak najwięcej grać. Im więcej będziemy grać, tym bardziej będziemy lepiej wysłuchiwać strojenie strun, będziemy zwracać uwagę na piękno grania i na rytmikę. Samo to przyjdzie, proszę Państwa, samo przyjdzie przy minimalnym naszym wysiłku. Jedyny nasz wysiłek to jest 15 minut dziennie. Zacząć grać. Jak najmniej słuchania, jak najwięcej grania. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam oczywiście na następne spotkanie. Pozdrawiam serdecznie.